Osiem zespołów przystąpiło do rywalizacji w turnieju Energia Cup dwa tysiące osiemnaście. W niedzielę na parkiecie hali sportowej w Kozienicach grali dziewięcio- i ośmiolatkowie. Rywalami gospodarzy Energii Kozienice były drużyny z Magnuszewa, Pionek, Warki, Jedlni, Góry Kalwarii oraz goszczący po raz pierwszy na turnieju w Kozienicach zespół Syrenka Soccer School. Walka o zwycięstwo i puchar za pierwsze miejsce trwała ponad siedem godzin. W tym czasie młodzi zawodnicy rozegrali dwadzieścia osiem spotkań, grając systemem każdy z każdym. Od początku świetnie spisywał się zespół prowadzony przez Piotra Godlewskiego. Młodzi kozieńczanie w meczu otwarcia pokonali czempion Pionki sześć do zera, a pierwszą bramkę w turnieju zdobył Filip Szczepanik. Energia w kolejnych spotkaniach nie zwolniła tempa. Krocząc od zwycięstwa do zwycięstwa, gospodarze pewnie zmierzali po pierwsze miejsce w turnieju. Wiodącą postacią w naszym zespole był Max Godlewski. W każdym spotkaniu trafiał do siatki, a gdy wynik był już dość korzystny, dyrygował grą w obronie. Ale w pojedynkę niewiele by zdziałał. Na sukces zapracowali wszyscy, którzy tego dnia pojawili się na parkiecie. Ładnymi zagraniami popisywali się między innymi Błażej Maciąg i Tomek Luśtyk, którzy także kilka razy znaleźli sposób, by pokonać golkiperów rywali. Równie istotne jak zdobywane bramki były interwencje bramkarza. Kacper Okrój w aż sześciu z siedmiu spotkań zachował czyste konto. Duże znaczenie miał także spryt, którym w meczu z Syrenką wykazał się Filip Szczepanik. Od wyniku tego meczu w dużym stopniu zależało, który zespół wygra cały turniej. Energia prowadziła po golu Bartka Wojtasika, ale to dwie bramki zdobyte w dość nietypowych i identycznych sytuacjach przez Filipa dały gospodarzom pewne prowadzenie i w efekcie trzy punkty. Bramkarz Syrenki nie miał świadomości, że kładąc piłkę na parkiecie wprowadza ją już do gry, co dwa razy wykorzystał Szczepanik. Po turnieju do tej sytuacji odniósł się trener Syrenki Damian Aderek.
Przyznaję się szczerze, że nie doczytałem, że jest tak w regulaminie. Natomiast y, przeciwnik wykorzystał to skrupulatnie i gratulacje. I tak, tak zasłużenie wygrał.
Szkoleniowiec pozytywnie ocenił cały turniej. Piłkarze ze szkółki założonej niespełna trzy lata temu gościli w naszym mieście po raz pierwszy, ale raczej nie ostatni.
Dzieciaczków mamy z różnych regionów naszego starego województwa radomskiego, bo mamy Jedlińsk, mamy Grójec, Warka, Białobrzegi. No i tak naprawdę skupiliśmy tych najfajniejszych, naj, najzdolniejszych chłopców, no gdzie staramy się doszkolić i, i żeby, mówię, żeby to fajnie wyglądało w przyszłości. Dlatego no, nie nazywamy się Białobrzegi, jesteśmy Syrenka Soccer School Poland.
Gospodarze już po meczu z Syrenką byli pewni zwycięstwa w turnieju. To, jak będzie wyglądała kolejność na dwóch następnych miejscach, rozstrzygnęło się w ostatnim spotkaniu. Bardzo dobrze spisujący się piłkarze z Góry Kalwarii zremisowali z Syrenką. Wynik jeden do jednego oznaczał, że to Korona wywalczyła drugie, a Syrenka trzecie miejsce. Kilka chwil po tym meczu odbyło się oficjalne zakończenie turnieju i wręczenie nagród. Uczestnikom gratulowali prezes Energii generał Jerzy Matusik oraz dyrektor Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu Marcin Zmitrowicz.
Podziękowali im za sportową walkę w każdym spotkaniu i podkreślili, że tak naprawdę wszyscy są zwycięzcami. Takiego samego zdania byli zresztą pozostali trenerzy, niezależnie które miejsce zajął prowadzony przez nich zespół. Opiekun Energii Piotr Godlewski cieszył się z kompletu punktów, ale jeszcze bardziej z radości, jaką gra sprawia jego podopiecznym.
Chłopcom przed każdym meczem tłumaczyłem, że wychodzimy jako gospodarze, ale wychodzimy się bawić. Mnie szczerze wyniki aż tak nie interesują, cieszy mnie to bardzo, że wygrali, ale głównie chodziło mi o zabawę, żeby wszystkie drużyny były zadowolone, głównie o dzieci, bo to jest przede wszystkim dla nich. A bardzo mnie cieszy, że wygrali. No i do tego jeszcze król strzelców, też mnie bardzo cieszy, no tym bardziej, że mój syn.
Bardziej patrzymy pod względem e, jakości rozgrywania akcji, budowania akcji od tyłu. Także wydaje mi się, że to jest najważniejsze, to później będzie w przyszłości procentować w tym wieku juniorskim.
Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal, a kapitanowie drużyn odebrali puchary. Tuż za podium rywalizację ukończył czempion Pionki, w którego składzie grała jedyna dziewczynka uczestnicząca w turnieju. Gabrysia Zbyszyńska umiejętnościami nie ustępowała kolegom, a dwie zdobyte przez nią bramki potrafiły przechylić szalę zwycięstwa na korzyść czempiona. Na kolejnych miejscach w końcowej klasyfikacji znalazły się Jedlnia Dzieciom, Energia Kozienice, gdyż gospodarze wystawili dwa składy, oraz K S Magnuszew i K S Warka. Indywidualnie nagrodzono czterech zawodników. Królem strzelców z czternastoma bramkami został Maksymilian Godlewski. Najlepszymi bramkarzami wybrano zawodników Korony Góra Kalwaria. Mateusz Kowalczyk i Jakub Madej na zmianę strzegli dostępu do bramki swojego zespołu i łącznie skapitulowali tylko trzykrotnie. Najbardziej wartościowym zawodnikiem turnieju został uznany Szymon Bartuszek. Rok młodszy od większości kolegów napastnik Syrenki czarował nieprzeciętnymi umiejętnościami i instynktem strzeleckim. Liczbą zdobytych bramek ustąpił jedynie królowi strzelców. W sumie zdobył dziesięć goli. W centrum uwagi byli tego dnia młodzi piłkarze, ale nie wolno przemilczeć zaangażowania rodziców w organizację turnieju.
Bez rodziców przy organizacji dzisiejszego tak turnieju, bo niby osiem drużyn, ale cały dzień spędziliśmy na hali, tak? Od godziny dziewiątej jest spotkania do godziny szesnastej dwadzieścia. Więc bez tego i pilnowania rodziców, żeby było poczęstunek słodki, kawa, herbata, woda gorąca do tego, nie, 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 nie obyłoby się po prostu. Dziękuję też oczywiście rodzicom za to.
Także atmosfera na trybunach i kulturalny doping w każdym spotkaniu zasługują na pochwałę. Spotkania poprowadzili sędziowie Marcin Kosiński i Wojciech Strąg.